Siemka Tymka, witam Was na kolejnym odcinku z serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj ponownie powrócimy do tematu ekspienia z książkami na expa, z sakwami na expa i kredytami bitewnymi. Temat już był poruszany w jednym odcinku, właśnie w tej serii, ale już dość, dość czasu temu. I teraz można by wrócić i zapytać, czy zmiany cen, chociażby na tomach, chociażby tutaj, zobaczcie, dziewiętnaście tysięcy, no przed chwilą było siedemnaście, bo ktoś wykupił, ale właśnie, cena książki dość drastycznie się zmieniła przez te lata, jak gram, bo jak zaczynałem trzy i pół roku temu, to książki były po pięćdziesiąt tysięcy, no i potem stopniowo taniały, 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 aż na tą chwilę ich średnia sprzedaży jest na poziomie osiemnastu tysięcy, a spokojnie widzimy, że za siedemnaście tysięcy, no może nie przesadziłem, ale też da się kupić. Dobra, załóżmy te osiemnaście tysięcy, bo niby tutaj po tym zleceniu można po te siedemnaście czterysta, bo ludzie sprzedają, ale średnia jest osiemnaście, więc do obliczeń przyjmijmy, że faktycznie jest te osiemnaście tysięcy. Ok. I jest to cena prawie trzy razy mniejsza niż te trzy i pół roku temu. Cena ostatnio w miarę się utrzymuje, ale były spadki nawet do siedemnastu tysięcy, ale było też wcześniej dwadzieścia parę tysięcy, pamiętam, jeszcze nie tak dawno, parę miesięcy temu trzydzieści tysięcy też można było sprzedać. No może tak z pół roku temu, może z osiem miesięcy temu, ale nie tak dawno. Systematycznie spada cena po prostu tych książek. I teraz zobaczmy sobie, jak wyglądają um, saczele, czyli, czyli sakwy, które powodują, że dostajemy więcej expa, jeśli są aktywne. Koszt silvera na takiej sakwie to jest jeden dwadzieścia pięć. Przeliczniki też od momentu wprowadzenia tych sakiew do teraz zostały już mocno zmienione. Tutaj zobaczmy jeden dwanaście. Kiedyś rozstrzał był znacznie większy i znacznie gorzej te przeliczniki działały.
Na potrzeby tego odcinka przyjmijmy sakwę, nie wiem, sześć jeden, może sześć zero, jakoś tak. Mniej więcej przelicznik jeden, jeden dwa myślę, że byłby tutaj ok. Dlaczego? Dlatego, że po prostu najczęściej mniej więcej taką sakwę jesteście w stanie założyć. No najlepiej by było mieć sakwę osiem cztery z przelicznikiem jeden dwanaście, z dodatkowym expem sto procent. Także super sprawa, ale jednak tutaj myślę więcej z Was będzie się kręciło wokół takiej sakiewki, bo ona jest dość tania. Już tutaj przelicznik Silvera nie jest taki zły, jeden dziewiętnaście, czyli już jest, można powiedzieć, w połowie drogi między najgorszą a najlepszą sakwą. Można by tutaj, nie wiem, ewentualnie jakieś sześć dwa. Zobaczcie, cena sakwy nie jest wcale jakaś wygórowana, sto siedemdziesiąt osiem tysięcy, a tutaj już naprawdę ten przelicznik jest dość spoko. Tutaj sto siedemdziesiąt siedem tysięcy. No także myślę, że coś, coś koło tego byłoby naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o taką inwestycję, żeby w ogóle taką sakwę sobie kupić. Okej, no dobra, no to teraz taka sakiewa przeliczana z kosztem jeden przecinek, powiedzmy te dziewiętnaście, jeden przecinek siedemnaście. I teraz tak. Każde dziesięć tysięcy expa pozyskane z książeczki, no po prostu książki na expa, czyli czegoś takiego, kosztuje nas osiemnaście tysięcy. Ta książka daje dziesięć tysięcy fejmu. osiemnaście tysięcy. Czyli jaki by musiał być przelicznik na sakwie, żebyśmy wychodzili na to samo? Na tej sakwie na expa musiałby być przelicznik jeden przecinek osiem, żeby wyjść na dokładnie to samo. Jaki jest najgorszy możliwy przelicznik? jeden dwadzieścia pięć. Czyli tutaj i tak już jest na najgorszej możliwej sakiewce o jedną trzecią lepiej niż, no tutaj czas sobie zamknę, niż z książki. A jeśli weźmiemy sobie właśnie ten przelicznik jeden przecinek dwa, no to to już jest super. Naprawdę już jest na każdej, takie na każdym dziesięciu tysiącach tego expa oszczędzamy sześć tysięcy silvera, nosząc tą sakwę. Jeśli założymy sobie jeszcze tam lepszą, to najlepszą, no bo jeszcze tam masterpiece można, ale okej, no to tutaj będziemy zaoszczędzać sobie sześć tysięcy osiemset silvera na każdym dziesięciu, na każdych dziesięciu tysiącach expa. No jest to dość sporo, jeśli chcecie na szeroką skalę farmić, no to wybranie sakiewki, a użycie książek, to po prostu właśnie.
No, teraz pytanie, ile tych książek chcecie zjeść? Bo książki to jest bardzo szybka opcja. Po prostu klikamy, zjada ile chcemy i się expi. A znowu sakiewka to jest opcja, gdzie muszę po prostu gdzieś się wybrać, gdzieś sobie pofejmić. Oczywiście jak pójdziecie na jakiś fajny fame, chociażby ścieżki awalońskie, to tego expa jest tam dość sporo i tak naprawdę zabicie jednego mobka będzie się równało, no z taką sakiewką, no to podwojenie, ale z taką sakiewką mniej więcej te sześć jeden to jest plus pięćdziesiąt pięć plus sześćdziesiąt parę procent expa, więc równa się to temu, że jak zabijemy mobka, co daje sto tysięcy, no to dostaniemy sto sześćdziesiąt dwa prawie, powiedzmy tutaj, więc dostaniemy te sześćdziesiąt parę tysięcy, czyli z każdego tego dziesięciu tysięcy dostaniemy, można powiedzieć, mniej kasy nam zeżre o te sześć tysięcy. Czyli z takiego jednego mobka byśmy zaoszczędzili trzydzieści sześć tysięcy. Dość sporo, nie? Za jednego mobka. I tak właśnie w ten sposób, jeśli macie czas i chcecie właśnie się podekspić tańszą, dużo tańszą drogą, no to właśnie wzięcie takiej sakiewki i pójście sobie poekspić, a nie zjadanie książek, to dużo bardziej wam się opłaci. Poza tym zabicie takiego mobka powoduje też, że dostajecie wtedy te sto tysięcy, te bozowe, czyli sto tysięcy jest równowarte dziesięciu książkom, więc zaoszczędzacie tak jakby sto osiemdziesiąt tysięcy. Generalnie jedzenie książek jest skrajnie nieopłacalne, ale no, sami widzicie, jak to wygląda. No okej, no dobra, ale to nie wszystko, bo teraz mamy jeszcze combat kredyty. I combat kredyty tworzą się w przeliczniku, i teraz trzeba tutaj zobaczyć, w przeliczniku jeden do jeden, czyli jeden combat kredyt, czyli kredyt bitewny, kosztuje nas jeden silvera. Teraz jakbym chciał tutaj wrzucić sobie, o proszę, sześćdziesiąt trzy tysiące fame'u bym normalnie musiał zdobyć, a to będzie mnie kosztować siedemdziesiąt, znaczy trzydzieści jeden tysięcy ym, kredytów. Tylko że to nie jest tutaj do końca tak fajnie, bo, bo to jest tylko broń. Czyli trzydzieści jeden tysięcy. Dodatkowo bym musiał wziąć sobie... No, no to tak ciężko, ciężko będzie powiedzieć w ten sposób. Inaczej. Musimy to pomnożyć razy dwa. Dlatego, że broń ma tam przelicznik chyba osiemdziesiąt, nie, czterdzieści procent, czekajcie, zobaczymy.
To będzie najlepiej tu widoczne. Tutaj jest czterdzieści procent konwersja, tu jest dwa procent, to nawet nie. Na czapce będzie tutaj dziesięć procent, tutaj na klacie będzie dwadzieścia procent i na butach dziesięć procent. Czyli mając cały zestaw, broń ma te największe przeliczniki, cztery razy więcej niż buty i czapka, a dwa razy więcej niż, niż klata. Więc tak naprawdę to jest jeden do jednego tutaj. Zjedzenie książki nie tylko da nam na broń, ale da nam też na czapkę, na klatę, na buty. Więc cztery rzeczy. Offhandu tutaj nie patrzymy. Więc tak naprawdę, jeśli bym chciał na tych wszystkich rzeczach z trzeciego do czwartego poziomu, to ja nie dam tyle kredytów, tylko dwa razy tyle. Więc teraz będzie mnie to kosztowało tak naprawdę też sześćdziesiąt trzy tysiące sto trzydzieści tego, tych kredytów. Podbicie tych czterech rzeczy naraz. Bo jak zjadamy książkę, czy z-, dostajemy z sakiewki, no to dostajemy do czterech rzeczy, a nie do jednej. Okej. To już mam nadzieję rozumiecie. I teraz, w momencie, kiedy już to liczymy, to tak. jeden do jednego płacimy silver na combat credit i potem może być jeden do jednego przerzucamy to na fame tutaj do broni. Czyli jeden do jednego nas kosztuje. Czyli dziesięć tysięcy fame'u kosztuje nas dziesięć tysięcy silvera. Czyli wychodzi, że taniej. Tak, wychodzi, że taniej niż zjedzenie książek, niż używanie sakiewki, nawet tej najlepszej, bo ona ma tam jeden przecinek dwanaście, a tutaj jest jeden do jednego. Więc wbijanie kredytami wychodzi nas najtaniej. Ale czekajcie. Przecież żeby wbić kredytami, to trzeba robić to na czymś, na czym mamy już specki. Więc tak naprawdę na tamtej rzeczy nie będzie się nam nic wbijać. Więc tak naprawdę najlepiej, najtaniej wbijać coś, co nie macie na setkę, specjalizację. Ja, no tutaj to różnie z tym bywa, bo może tu być setka, może nie. Ale najlepiej po prostu expić sobie coś, co macie po prostu niewbite na setki. Wtedy nie płacicie za to. Jeśli macie podstawkę wbitą na setki, to spoko, no bo przecież tutaj dość szybko się ta podstawka wbija i możecie sobie coś expić po prostu, po prostu. Bijąc moby chociażby i z podstawki czerpać kredyty i sobie nimi na przykład przesuwać, przyspieszać, ale generalnie expić tą rzecz i wtedy jest najlepiej. Ale są bronie, którymi po prostu no, nie da się za bardzo i wolelibyście je przesunąć kredytami. No i teraz tak, no mamy wtedy do wyboru, albo idziemy sobie po prostu Po najprostszej linii, czyli zdobywamy na czymś innym kredyty i przesuwamy, ale najefektywniej byłoby po prostu wtedy wziąć po prostu sakwę na expa, pójść z jakąś ekipą, sobie fejmić tą daną rzecz i nawet jeśli ta broń nie jest jakaś super, ale z kimś innym expimy na, do, na wysokiej sakwie, to bardzo szybko nam będą to przybywać i z dobrym kosztem, dlatego że nie będzie tej konwersji kredytów. Jest to troszkę zawiłe, można powiedzieć, ale każda rzecz generuje nam tutaj jakieś koszty. Jeśli pójdę na, powiedzmy, kapuzie maga, to ta kapuza maga no, będzie generowała mi tutaj koszty na kredyty z podstawki i z tutaj z specjalizacji. Czemu tutaj nie ma pokazane, że jest konwersja na kredyty? <laughs> Jakby tutaj wygląda, jakby to w ogóle usunęli. Ale no zawsze była. Ciekawe czy... No w sumie, w sumie to ciekawe, nie? Czy teraz po prostu nie ma tutaj w ogóle konwersji. Dobra, najprościej będzie tak sprawdzić, czy faktycznie podstawki generują dalej te kredyty. Więc tak. Przechodzimy sobie na wszystko, co nie ma setki na, na specjalizacji, ale ma chociażby tutaj, powiedzmy, jest podstawka na setkę. Tutaj nie wiem, czy będzie podstawka na setkę. Jest podstawka. No, z tych samych podstawek powinno nam wygenerować dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Jak tutaj sobie zjem, to coś tam powinno nam się ruszyć. Zobaczmy, czy faktycznie coś skoczy, bo to po chwili działa. O, jest, skoczyło. No, czyli z podstawek dalej się generują te kredyty, a po prostu nie jest to pokazane. Więc, więc ciężko to tak w prostych słowach wytłumaczyć, ale generalnie książki w ogóle się nie opłacają. No, w żadnym przypadku. Tak naprawdę to jest takie pójście na skróty i jeśli macie dużo kasy luźnej, to możecie sobie bardzo szybko coś wyekspić, ale po prostu jest to nieopłacalne. Będziecie mieli szybko, ale się nie opłaca. Sakwa to jest bardzo, to na expa bardzo dobry ruch, żeby szybko się poekspić i dużo niższym kosztem, a kredyty po prostu bitewne się opłacają. Po prostu się opłacają. To jest najtańsze z tych wszystkich przeliczników, jak sami widzieliście, ale tak naprawdę opłaca się najbardziej expić, hm, można powiedzieć w ogóle bez, bez sakwy i bez, bez kredytów. Tak, to jest najbardziej opłacalne, bo wtedy nic za to nie płacicie. Potem y, bardzo opłacalne jest y, robienie czegoś, gdzie macie już setkę na podstawce, ale nie macie setki na specjalizacji. Po prostu ekspienie tej broni konkretnej, czy tam jakiegoś ciuchu, grając po prostu tym, jeśli w miarę dobrze idzie wam ekspienie na tym. I kolejnym ruchem to jest dodanie do tego sakwy na expa, dlatego że po prostu ona będzie z dobrym kosztem wam to dorzucać.
Można, jeśli macie kasy dużo, to po prostu nawet expić sobie na czymś, co macie full specki, setki, na sakwie i na kredytach odpalonych i wtedy jest tyle fejma, ale też dużo kasy wam zżera, no ale dość szybko to przybywa. Także tak naprawdę wszystkie kombinacje są spoko, oprócz jedzenia książek, bo książki są w stosunku do kredytów i do sakiew bardzo mocno wyżej, jeśli chodzi o koszt zdobywania fejmu. Także jeśli rozważacie jedzenie książek, a macie ich tylko kilka, sprzedajcie je, kupcie sobie sakwę na expa, jakąś taką niedużą. Może być właśnie taka chociażby, nie wiem, sześć dwa za sto siedemdziesiąt parę tysięcy, czy nie wiem, sześć jeden powiedzmy w ekscelencji sobie weźmiemy nawet. No tutaj już jest ten przelicznik jeden osiemnaście. Zobaczcie, jak ona jest tania. osiemdziesiąt cztery tysiące, a tutaj macie już przelicznik jeden osiemnaście. No i dostajecie dodatkowo pięćdziesiąt dziewięć procent expa. Także pod tym względem myślę, że warto rozważyć expienie, żeby w ogóle zrezygnować z jedzenia tych książek, jeśli naprawdę nie macie jakiegoś przymusu, że musicie coś wbić w pięć minut, tylko idźcie sobie, sprzedajcie te wszystkie książki na expa, idźcie z sakwą na expa, gdzieś na gruby exp i dosłownie będziecie mocno do przodu w stosunku do tego, jakbyście te książki zjedli. Także na tą chwilę dalej, mimo że tak już nisko spadły z tych pięćdziesięciu tysięcy, jak pamiętam kiedyś były, do już tych siedemnastu, osiemnastu tysięcy, no i tak dalej są dużo bardziej nieopłacalne niż jakakolwiek inna forma zdobywania za hajs dodatkowego fejmu. Dobra, to dzisiaj za dużo pogadałem i może trochę za wiele, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, bo już w sumie raz to poniekąd tłumaczyłem. Jak ktoś nie załapał wtedy, to może teraz się uda. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu, link macie poniżej.